Pierwsze nagranie pochodzi z Reddita i zostało przesłane przez użytkownika New Racing 5425. Mężczyzna informuje nas, że pracuje w starym budynku w Phoenix w Arizonie. Pracował na nocnej zmianie, gdy nagle kątem oka zobaczył coś, co uznał za wyjątkowo dziwne. Jednak w tamtym momencie zlekceważył to, ponieważ był przekonany, że mu się przewidziało. Ale mimo to zdecydował, że chce nagrywać cały korytarz, tak na wszelki wypadek.
Did you see it?
Jeśli spojrzałeś na obraz, możesz zobaczyć, że się porusza, po czym pojawia się cienista postać. Niektórzy w komentarzach szukają racjonalnego wytłumaczenia i znalazłem jedno dość słuszne, ponieważ ta osoba twierdzi, że być może ktoś po prostu sprzątał jeden z pokoi i dlatego obraz się poruszył oraz zobaczyliśmy ten dziwaczny cień. Oczywiście jest też ta druga strona, która jest przekonana, że najprawdopodobniej jest to zjawisko paranormalne. A ty, drogi widzu, co o tym myślisz? Ten film również pochodzi z Reddita i został opublikowany przez użytkownika FitCode8290. Film, o którym mowa, został nakręcony przez kamerę bezpieczeństwa znajdującą się wewnątrz lokalnego baru. Ten położony jest w Brown Hills w Wielkiej Brytanii. Jednak od kilku lat to miejsce jest nieczynne, a dokładny powód jego zamknięcia nie został podany. Możemy zobaczyć zupełnie normalną noc w barze, gdy nagle dzieje się coś dziwnego. Wygląda to tak, jakby jakiś duch postanowił popchnąć butelki, które roztrzaskują się na podłodze. Po minach innych osób widać, że są oni dość mocno tym incydentem zaskoczeni. Niestety do filmu nie podano więcej kontekstu, wiemy tylko o lokalizacji, w której ten incydent miał miejsce, ale jak zawsze swoimi przemyśleniami na temat nagrania możecie podzielić się w komentarzu pod filmem. Ten film pochodzi od użytkowniczki TikToka Synestiach, w którym wyjaśnia, że od jakiegoś czasu doświadcza czegoś niesamowicie dziwnego. Nagranie następnie przeskakuje na materiał z kamery bezpieczeństwa, który został nakręcony wewnątrz jej domu. Początkowo film wydaje się być całkowicie normalny, jednak w mgnieniu oka zaczyna robić się dość dziwnie. Pies kobiety wbiega w kadr i zaczyna szczekać na coś, czego nie widzimy.
Możemy zobaczyć dziwny cień w rogu pokoju. Pies nadal szczeka na tą postać, aż w pewnym momencie zostaje przestraszony i wybiega z pomieszczenia. Jednak podczas jego ucieczki dzieje się coś dziwnego. Jedno z krzeseł w pokoju samoczynnie się przesuwa. Niestety do dziś ta zagadka nie została rozwiązana. Ten film został opublikowany na Reddicie przez użytkownika Trash6. Zrobił furorę wśród tamtejszej społeczności w ciągu ostatnich kilku tygodni. Nagranie wydaje się być materiałem z kamery bezpieczeństwa oraz przedstawia grupę osób, która najprawdopodobniej zajmuje się badaniem zjawisk paranormalnych. Wszyscy siedzą w kółku i próbują porozumieć się z duchem, gdy nagle dzieje się to.
Pat moved, see?
Możemy zobaczyć, jak metalowy pręt unosi się w powietrze, a następnie spada w dół tuż za jedną osobą. Przesyłający twierdzi, że wszystkie osoby w pomieszczeniu od razu pobiegły na górę, aby sprawdzić kamerę i to, co zobaczyli, przeraziło ich. A ty jak, drogi widzu, myślisz, czy to zwykła mistyfikacja, czy być może jakiś duch dał o sobie znać? YouTuber, który prowadzi kanał pod nazwą Lost Places and Legends, 26 sierpnia 2024 roku opublikował film, w którym odważył się wyruszyć do lasu Alabama w środku nocy, aby nieco go pozwiedzać. Właściciel kanału głównie podąża ścieżką Wielkiej Stopy i dość często zapuszcza się w odległe regiony lasów, a w szczególności w północnej Alabamie, ponieważ obszar ten słynie z obserwacji Wielkiej Stopy i innych niesamowitych zjawisk. Przez dłuższy czas we filmie nic ciekawego się nie dzieje, jednak to wszystko zmienia się, gdy zaczyna słyszeć przerażające odgłosy.
Whoa, stop.
What was that? What was that?
Dude, that sounded like a growl.
That was a growl. And it was decently close.
Yeah, that wasn't. Dude, that is a growl.
It is a growl. Let's walk back up this way.
Podczas prowadzenia spokojnych poszukiwań, te zostają przerwane przez dziwny i groźnie brzmiący ryk, pochodzący gdzieś głęboko z lasu. Niestety nic dalej we filmie się nie dzieje, ale czy rzeczywiście ci mężczyźni byli bliscy spotkania wielkiej stopy? Czy to wszystko zostało dodane w postprodukcji? Jak zawsze, daj znać w komentarzu. Ten film pochodzi z Reddita i został przesłany przez użytkownika SeanKums92. Mężczyzna przechodził obok starego budynku, który w latach 2000 służył jako sklep spożywczy. Jednak od wielu lat stoi opuszczony, a w międzyczasie inni wynajmowali ten lokal, jednak z niewiadomych przyczyn dość szybko zawijali swoje interesy. Dodatkowo mężczyzna wspomniał, że za każdym razem, kiedy przechodzi obok budynku, dzieje się w nim coś dziwnego.
Tell me why this back room here. This used to be the Thriftway back in the 90s, but check this out. I've walked past here multiple times. Why is the lights inside here flickering, especially this one? It's weird as even that back light back there is flickering. They're flickering in different intervals.
Wewnątrz budynku możemy zobaczyć mrugające światła, pozornie bez powodu. Niektórzy ludzie twierdzą, że być może jest to spowodowane zjawiskami paranormalnymi, które w ten sposób oddziałują na elektryczność. Jednak według mnie to zwykłe zmiany napięcia w prądzie. Pamiętajmy, że ten budynek od wielu lat stoi pusty i powoli przemienia się w ruinę.